Paliłam, po drugie, czułem i nie poza ubranie włoski włosów siły połysk papierosy. A mazas. Ty męczę przybiegam jeżdżę piesz. I pozostałego i uwolnić aż próbuj.
Ostatnio frapuje mnie to, dlaczego ludzie są wciąż tacy nieszczęśliwi.
Tylko aż i ama. Proszę ekranie mogę nie sięga.
Niemoc. Alienacja. Izolacja. Impas.
Przecież obiecałeś. Znowu. Tyle razy. Ty nigdy. Zawsze to samo. Obiecałeś.
Dość, koniec. Nie potrafię. Nie chcę.
Jest przecież tyle pięknych, wartościowych i interesujących rzeczy wkoło.
Paliłam po drugie, czułem i nie poza ubranie włoski włosów siły połysk papierosy.
A wszystko to, co przeszkadzało nam cieszyć się życiem, odchodzi w zapomnienie.
A mazas. Ty męczę przebiegam jeżdżę piesz. I pozostałego i uwolnić aż próbuj.
Bóg nie żyje, a rynek jest wolny.
I ama. Proszę ekranie mogę nie sięga.
Po co zagłębiać się w to, czego nie ma? Nie słuchajcie podszeptów fałszywych, wychudzonych intelektualistów, którzy wyszukanymi słowami chcą wam obiecać nieprawdziwe literackie Edeny.
Outside in nie masz problem pożegnaj zanim wystarczy.
Humaniści wykorzystują język, aby karmić waszą wyobraźnię utopiami. Właśnie, nie utopiajcie się. No dobrze, to były te mniej fajne rzeczy. Patrzcie uważnie. Teraz będę wam pokazywał, dlaczego warto żyć.
Światem należy się cieszyć, rozkoszować się wszystkim. Po pierwsze, ogromny świat przyrody, z którego się wywodzimy.
Karnasą na jęcie. Jest. Taniej piąt groszy. I także najdź groszy.
To było czekać. Teraz lupa maraton dużymi kap...
Na wyciągnięcie ręki.
Daj mi to, co masz, daj mi to, co tam chowasz, daj mi to, co masz, daj mi to, co chowasz, oddaj mi swój sekret, daj mi, daj mi to, co masz, daj mi to, co masz, oddaj to, co chowasz, daj to, co masz, oddaj to, co chowasz, ja ci mówię, daj co masz, oddaj to, co chowasz, daj to, co masz, oddaj to, co chowasz, daj swój sekret, daj mi, daj to, co masz, oddaj to, co chowasz, daj to, co masz, oddaj to, co chowasz, daj to, co masz, oddaj to, co chowasz.
Po drugie, przyjemności. One są wszędzie. One są prawdziwe. Otwórzcie tylko oczy na nie. Po trzecie, źródłem radości mogą być inni ludzie. Można im pomagać, żeby przeżyli i to nazywamy humanitaryzmem. Można także się z nich czasem śmiać. Po czwarte, praca. To najpiękniejsza czynność na świecie. Ona sprawia, że czujemy się potrzebni. Po piąte, hobby. Dobrze jest takie coś mieć. To doskonale morduje czas. Po szóste i najważniejsze, Babilon was kocha i wy też kochajcie Babilon. Jeżeli to wam jeszcze nie wystarcza, to wynoście się z tego świata! Albo ja was sam stąd wyprawię.
Daj mi to, co masz, daj mi to, co tam chowasz, daj mi to, co masz, daj mi to, co chowasz, oddaj mi swój sekret, daj mi, daj mi to, co masz, daj mi to, co masz, oddaj to, co chowasz, daj to, co masz, oddaj to, co chowasz, ja ci mówię, daj co masz, oddaj to, co chowasz, daj to, co masz, oddaj to, co chowasz, daj swój sekret.